Siemano, z tej strony Kuba, to jest kolejny odcinek z gry Counter-Strike Global Offensive. Dzisiaj nasze ulubione legendarne duo z Ziemniorą, który oczywiście ze mną jest.
No, tak, siema.
No, gitara siema i gramy na mapie Lake, nasza ulubiona mapa.
Na dole wszyscy.
O nie, będę musiał znowu tutaj zmiażdżyć. <laughs> Mogę z kosy ciągnąć. To byłoby fajne.
Drugi ma 50 HP.
Jeden, który do 150 HP. O, jest.
Ten! No, to dawaj, to...
Dam, spokojnie, dam radę. No, no.
Ach, dobrze. Uratowałeś. <laughs>
<laughs> Nasze ulubione, wiesz co, jak to się mówi, rytmy.
Nasze ulubione wiesz.
I dobrze powiedziane, żeby zamknął ten głupi ryj.
Zdobyła osiągnięcie.
Co dostałeś osiągnięcie?
Ty dostałeś.
A, o to chodzi. Znowu dół podejdą. Albo już inną stroną. Jest już jeden. Dobra, jeden padł.
Dobra, ci są chyba lepsi. Znaczy słabsi.
No, wcześniej tego nie było, jakby to nie powiedzieć. O mat!
To jest!
Co on zrobił? Gdzie? Skąd? Ja pierdzielę.
Ty no nie wiem.
Czekaj, poczekaj. Zaraz go załatwię.
Ty no nie wiem. <laughs> To jest, to jest, to jest.
Tu jest debil. A, ucieka!
<laughs> Dobrze! Ej, kierujesz mnie. No, digla weź!
Mam.
No.
Mam. Mam, mam. Mam dig.
Kuba, jaki dziki dzisiaj jesteś.
Ja mam ciągle tego umpa ze StatTrakiem. No, co jest?
Coś się zepsuło właśnie.
I nie było mnie słychać. To powtórzę jeszcze raz.
<laughs> Coś się zepsuło.
I nie było mnie słychać. To powtórzę jeszcze raz. Co?
O jest.
Znowu? A nie.
No ja nie mogę, no. Nic zrobić.
Zawsze tylko ja muszę zabijać.
Nie no, jakoś jest...
Dobry w to. No dobra. Shit. Idzie, idzie, idzie.
Najpierw już tego gdzie jest. U, ale to był dobry. Nice.
No chyba jest tam w środku. Jeśli tam jest, to dostał.
No.
Chyba dostał.
<laughs>
Wchodzi jak najebany.
Nie, ten nie dostał, bo by pokazało.
O, spróbuję diglem.
Uuu.
Nie!
No dobra, spokojnie, jest 2-1. No, dzik. Dźwig chyba.
<clears throat>
Nie jesteśmy w chlewie. Pamiętacie to?
To było dobre.
Dostał jeden. No nie, on już poszedł do domku chyba. No. No daj się zabić, kurde. Dobra, nice.
Walnął się.
Ała!
Gdzie jest drugi?
On jest przy tym długim tym. O, jest!
Gdzie jest drugi, no?
Przy ciężarówce siedział. Nie wiem, gdzie był.
Szybko.
Lewo, lewo, odwróć się, odwróć się, na lewo. Nie, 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 o tu będzie chyba. Jest, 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 jest. Tam jest. Z daleko tak nie trafisz.
Dostał chyba.
No chyba, z 5 HP. Nie no. Idź do niego szybko. Tam z headem mu.
Gdzie?
A, tam był w domku.
Wiedziałem go.
No widać, że on tam był. Ciągle.
13 dostał.
A, ten nic nie dostał, ale mnie. Dobra.
Aha.
Dobra, jest po dwa. Dobra.
Dwa famasy.
Famasiki.
Famaseiro. <laughs> Dawaj na... Aha, dobra.
Famasinej. Mhm. Pokutwa. Jest jeden. Z autoszmatą pobiegnie.
Tu?
No. Mi się tak wydało, że masz matuszmatę. No nie mogę. Galiar. Okej, jeden. No nie! 19 HP. 19 HP mu zostało. Dobra.
Co?
19 HP mu zostawiłem. Drugiemu. Dobra. No to tak zwane wkurzenie rush penalty. Wkurzyłem.
Chodź na lewo.
Na lewo. Pójdę od prawej strony od domku tam i Nie.
No, to jest prawo według mnie.
Jest jeden. No ja pierdolę. No kałach jest bardziej dla prosów, słuchajcie, no.
Bardziej lepszy.
Nikt nie powstrzyma tej kałachy. Nikt. No, spróbuję pistoletem samym zagrać. <clears throat> Tylko jedna broń, która może powstrzymać, to P250.
No co jest?
No. O nie. No, drugi nie strzelał do mnie akurat.
No dobra, musimy coś zrobić, nie wiem jak.
Patrz! <laughs> No nie, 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 nie!
A bo dobra, weź, <laughs> weź. <laughs> A, wiedziałeś co to... O fuck.
Chciałbyś.
Jeden. Ale szybko zdjąłem. Jest drugi. Wchodzi do domku.
Gdzie jest drugi?
Do domu wchodzi. Będzie plantować.
Gdzie?
Do domku wszedł. Jest. Mówiłem. Chodź tu, byku.
Gdzie ty go...
Strzelam do niego, chodź do mnie, pomóż.
Nie, ja... O, dobrze, dobrze. No nie potrzebuję...
<laughs>
<laughs> Co? Co? Co?
Jak mnie ten, jaki fal, jaki debil, co on nic nie mógł zrobić ten skała chyba.
Ej, ja mam jednego fraga.
A już nie trzeba. <laughs>
Co by tak się śmieje?
Jak Royson.
Dawaj na dół, chodź na dół ze mną.
Ale oni będą z dołu, będą nawalać.
Ze mną.
A no. Idź. A.
Dostał, dostał raz. Patrz, no mówiłem ci, żebyś tu przyszedł.
Ja wiem, ale... Dostał. Okej, leży.
Dobrze.
Okej, leży. Ja pójdę...
Ty wejdź schodami, ja wejdę tu.
Mhm, dobra. Będzie na górze. A co tu się kampi? Pewnie w domku będzie czekać. Na górze.
Ale tak nade mną, czy tak nad tobą?
Nade mną pewnie będzie. Chyba. Na górze będzie. Na 100%. No, mówiłem. A nie.
Dostał.
A, tutaj był skubany. Ała!
<laughs>
<laughs> Nie no, co mam brać?
Chodź na dół, ze mną, razem.
Jeszcze raz.
Tak, tak samo.
Dobra. Musiałem wziąć, bo nie miałem kasy.
Ło!
Ła!
Kurczę, nie!
O nie!
Sorry.
Ale żeś mi... 66. No, masz szczęście. Jakbyś mnie cały czas mnie dobijał, to byś już mnie zabił. A, nie wyszło ci.
No, nie wyszło.
Ale mi się udała.
Ej, patrz, spróbuję mi się odegrać.
No. Ja idę prawo tym razem, bo ja zawsze...
Dobra.
Ja pójdę prawo. Nie próbuj do mnie strzelać znowu. Żebyś, wiesz, nie stracili, wiesz, HP. <laughs>
Uuu.
Jest drugi. Widziałem go. Po kamieniach. O nie, Negev! 68 dostał. O nie, Negev miał.
Du, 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 du. O, teraz się udało.
<laughs> Idealnie.
No jak? No a jak? A jak?
Dobra, wyprzedziliśmy ich.
Ale mam fajnego kachę, nie?
Odwróć się!
No spokojnie, nic nie dostałem. Spokojnie. Znowu tak będzie, chyba. A nie, raczej nie będzie już. Nie wiem, gdzie będzie. Dobra, trzeba dobrze podglądać, gdzie są. A, już wiem, gdzie jest jeden. Już widziałem go. Dobra, szukam go. Pewnie w domku będzie jeden. Spokojnie.
Na samej górze jest tam na tym balkoniku.
Ano.
Tam gdzie wybuch.
A, jest! <laughs> Kurw! 63 dostał, tam jest.
No, Kuba, no.
No co, bo jak mógł takiego coś zrobić, no. Jest tam drugi. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. O nie.
Ile? 30 dostał.
O nie. Ale dużo wykrwawione jesteś akurat.
No, musimy to zrobić, dawaj, dawaj. Patrz, patrz, patrz!
Nie no, musimy. Nie możemy tak zostawić.
Patrz, patrz.
O! <laughs> Od prawo pan podejdź. Ja idę na lewo.
Patrz co mam.
O. Rzucił smoka, widziałem.
Halo.
No nie, nie mogę z nim, no. Z tym gościem, bo mi do mnie strzela.
Nie widzę ich nigdzie.
Jest w domku jeden. Jest tam w domku siedzi.
Ej, nie widzę ich nigdzie.
On jest w domku tam na sajcie.
Gdzie on jest?
On jest na sajcie, mówię. Jeden jest. Widziałem go. Jeden padł. No. No. Tak to powinno być. Ty gdzie go drugiego widziałeś? Jestem. A gdzie ty drugiego widziałeś?
Na górze był.
A. Halo? Kopyta ci walnął. <laughs> Pamiętacie w tym odcinku, jak mówiłem, nie jesteś w chlebie! <laughs>
Ej. Na górze jest, na samej górze, tam szybko wchodź.
Na górze jest?
Dobra, no na samej górze jest tam, nad tobą.
W samej górze. Faktycznie.
Za tobą, za tobą!
O kurwa.
Tam jest.
Tutaj będzie. Dobra, to może...
Mówię ci.
Wiem, że będzie tam. Gdzie jest ten pijak, który cię dobił?
No nie ogarniesz, no.
Ja wiem, nade mną był chyba. Czekaj go. Zaraz go.
No nie był nad tobą.
Nie no, gdzie on był? Kurwa. Przepraszam, że mówię. Tak, tak brzydko. Dobra, znajdę go jakimś cudem i go zbiję.
No ile możesz tu chodzić? Bo on cię słyszy ciągle.
O Jezu! O nie! <laughs> Jaki strach! Nie wziął to szmaty? O nie! O nie, jednak wziął!
Idę na pojedynek.
Teraz to się zemścisz na nim.
Dokładnie tak.
Nie, albo remis, albo wygrana. Nie, on już podejdzie z autoszmatą. Tutaj nas zbije.
To mów skąd?
Dobra, patrzę. Żeby byłoby jasne. Nie wiem gdzie. Nie wiem jak ty, ale pomyślę... O, już jest. Jest! Był w domku i miał tu szmatę.
Ty no nie wiem.
Jest!
Wow, kurwa, no.
Tak to się robi. Hihihi.
<laughs> No i teraz albo remis, albo przegrana.
A, zobacz.
Znaczy albo remis, albo wygrana.
Zobacz na to, co ja mam. <laughs> Bo on to miał tu szmatę, a ten nie miał. A jest jeden. Chyba. Widziałem go. Na własne oczy chyba. O! O fuck.
No i w domku jest chyba.
No. No, chyba tak. <laughs>
Co?
Nie, nic. Ja chciałem takiego trolla mu zrobić temu gościowi. 14-9. No nie jest tak źle. Albo remis, albo wygrana. Tak powiadasz. Będzie na górze chyba. Jeżeli na górze, to zbijamy go. Gdzie jest drugi?
No szukaj go.
Dobra. Z pistoletem go załatwię, bo tak to nie poradzę tak. Na górze będzie. Na 100%.
Dobra, to lecimy.
Na górze będzie na nas czekać. A, ty masz pakę!
Masz smoke, smoke, smoke.
Nie ma czasu, pakę masz!
Idę, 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 idę.
Pakę masz, nie masz czasu! Szybko! Plantuj, plantuj. Ile dostał? 42. Pistoletem go załatw, pistoletem! Pistoletem, bo będzie ci łatwiej tak. A, remis. Jest remis, no, nie było tak źle, nie? Remis to też jest spoko.
No.
Nie?
No.
Remis też jest spoko, też mogę zaliczyć. No. No dobra, remis jakoś dobrze to ugraliśmy, dobra. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jak się ten materiał spodobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike Global Offensive. Trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa.